Dzień dobry, witam Państwa w programie, którego dawno nie było, z serii Co warto czytać. A dzisiaj przeczytam jeden z rozdziałów książki Suwerenna jednostka, którą James Dale Davidson i Lord William Rees-Mogg napisali w 1997 roku. Tytuł tej książki brzmi Suwerenna jednostka. Wolność i sukces w erze informacji. O czym jest ta książka? Otóż, tak jak powiedziałem, napisana została, wydana w 1997 roku i oni wtedy przewidywali, co stanie się, jakie zmiany wprowadzi rewolucja informacyjna, czyli właśnie komputery, zastosowanie tych komputerów i tak dalej. Pełny tytuł tej książki to Suwerenna jednostka. Wolność i sukces w erze informacji. Po angielsku The Sovereign Individual: Mastering the Transition to the Information Age. Jest to słynna pozycja z pogranicza ekonomii, futurologii i filozofii politycznej. Została, tak jak mówiłem, wydana w 1997 roku, ale obecnie przeżywa renesans popularności. Szczególnie w środowiskach związanych z kryptowalutami i technologią. Dlaczego popularność? Ze względu na trafność wielu swoich przewidywań. Co ciekawe, właśnie w tej chwili tą książkę wydano po polsku. Znane Państwu wydawnictwo Freedom Publishing kilka tygodni, kilka dni temu ją opublikowało, można ją kupić. Jest to duża książka, 500 czy 600 stron ma. A teraz może pokrótce chciałbym Państwu przedstawić kluczowe informacje o jej treści i głównej tezie, zanim przejdziemy do tego bardzo ciekawego rozdziału. O czym jest ta książka? Autorzy analizują historię ludzkości przez pryzmat tzw. megapolityki, czyli wpływu technologii, zwłaszcza militarnej i informacyjnej, na strukturę władzy. Argumentują, że tak jak wynalezienie prochu i broni palnej doprowadziło do powstania scentralizowanych państw narodowych, tak rewolucja cyfrowa, mikroprocesory, internet, kryptografia doprowadzi do ich schyłku i rozpadu. Książka jest niejako przewodnikiem po transformacji ze społeczeństwa przemysłowego do społeczeństwa informacyjnego. Główna teza tej książki to twierdzenie, że era informacyjna radykalnie zmieni równowagę sił na korzyść jednostki kosztem państwa narodowego. Ale ta droga nie będzie prosta. Otóż nie wyrwiemy się z niewoli tak od razu i przejdziemy do większej wolności jednostki, bowiem najpierw <laughs> imperium zła zaatakuje, czyli państwa narodowe będą próbowały wykorzystać technologie informacyjne do naszego zniewolenia, ale to w niczym im nie pomoże. Według autorów dążność do tego zwiększonego liberalizmu, tej zwiększonej wolności jest naturalna i wynika po prostu z samego faktu, że technologia internetowa zaczyna wchodzić do naszego życia. Autorzy stawiają tezę, że w nadchodzącym świecie 1. Państwo utraci monopol. Tradycyjne rządy stracą monopol na pieniądz, media, a nawet na stosowanie przymusu. Nie będą już w stanie łatwo opodatkowywać obywateli ani kontrolować przepływu kapitału. 2. Powstanie suwerenna jednostka. Wąska grupa ludzi, tak zwana kognitywna elita, czyli elita, która wie, która najlepiej potrafi wykorzystywać nowe technologie, zyska niespotykaną dotąd autonomię. Będą oni mogli pracować z dowolnego miejsca na świecie, ukrywać swój majątek przed fiskusem za pomocą kryptografii i wybierać kraj zamieszkania tak, jak wybiera się dostawcę usług. No i z takimi rzeczami mamy już do czynienia, między innymi taka osobistość jak Paweł Durow, który właśnie uciekł od państwa narodowego z Rosji, no ale państwo narodowe dogadało się z innym państwem narodowym, które mieni się niby wolnym, czyli Francją, no i tego Pawła Durowa właśnie Francja niejako uwięziła. No i trzecia rzecz to państwa będą konkurować o obywatela. Rządy będą zmuszone traktować obywateli jak klientów, a nie jak poddanych. Będą musiały konkurować niskimi podatkami i dobrym serwisem, aby przyciągnąć do siebie kapitał i właśnie te utalentowane jednostki. Niedawno nagraliśmy program z Adamem Daniszem i Wojciechem Sirykiem, który ukaże się na kanale Nam Zależy. Jest to ponadgodzinny program, taka nasza rozmowa właśnie na temat różnych przewidywań i ich trafności. Była dla mnie to, można powiedzieć, no może nie uczta intelektualna, ale dobrze się czułem po tej rozmowie. Naprawdę ciekawe przemyślenia tam padały. Także niedługo proszę się spodziewać właśnie tego materiału, który będzie na kanale Nam Zależy, a jeżeli już w tej chwili został opublikowany, to link do tego będzie w moim opisie. Natomiast jakie są najważniejsze prorocze przewidywania? Otóż książka jest ceniona za to, że z dużą dokładnością przewidziała takie zjawiska, które obserwujemy dzisiaj. Między innymi powstanie kryptowalut. Autorzy opisali cyfrową gotówkę niezależną od banków centralnych, która pozwoli na anonimowe transakcje i opis ten łudząco przypomina bitcoina. Pracę zdalną i nomadyzm cyfrowy. Przewidzieli, że ludzie będą mogli zarabiać pieniądze w jednej jurysdykcji, a wydawać je w innej, uniezależniając się tym samym fizycznie od miejsca pracy.
Wzrost nierówności. Ostrzegali, że rewolucja cyfrowa będzie brutalna dla osób o niskich kwalifikacjach, co doprowadzi do niepokojów społecznych i odrodzenia się ruchów nacjonalistycznych jako reakcji obronnej na globalizację. No i z tym, jak widać, nawet w Polsce mamy do czynienia. Krótko mówiąc, suwerenna jednostka to manifest libertariańskiego optymizmu technologicznego, który wieści koniec ery wielkich rządów i nadejście ery, w której jednostka dzięki technologii staje się panem własnego losu. A teraz, proszę Państwa, przechodzimy już do rozdziału zatytułowanego Zemsta Narodów z książki Suwerenna jednostka. Wolność i sukces w erze informacji. Ten rozdział jako najbardziej interesujący wskazał Adam Danisz, a z drugiej strony właśnie ten rozdział pokazuje o tym, że Imperium Zła, czyli państwa narodowe, czyli ludzie, którzy tymi państwami rządzą, którzy dążą do tego, żeby mieć jak najwięcej władzy, jak najwięcej kontroli nad ludźmi, żeby pobierać od nich podatki, karmić ich niezbilansowaną wiedzą, w sensie takim, że tylko oni do nas mówią, my nie możemy w ogóle na te tematy zaprotestować, nie możemy im niczego powiedzieć, że to państwo będzie reagowało, będzie się broniło przed zwiększeniem suwerenności jednostek. A zatem zemsta narodów. Państwo, niczym rozeźlony rolnik, bez wątpienia podejmie najpierw desperackie środki, aby zatrzymać i skrępować uciekające stado. Zastosuje ukryte, a nawet brutalne środki, aby ograniczyć dostęp do technologii pozwalającej na niezależne od niego funkcjonowanie. Takie środki będą skuteczne jedynie przez krótki czas, jeśli w ogóle. Dwudziestowieczne państwo narodowe wraz ze wszystkimi swoimi roszczeniami zwyczajnie umrze z głodu wskutek spadku wpływów podatkowych. Gdy państwo przekona się, że nie jest w stanie pokryć swoich wydatków, zwiększając dochody podatkowe, ucieknie się do innych, bardziej desperackich środków, takich jak drukowanie pieniędzy. Państwa narodowe przyzwyczaiły się do posiadania monopolu na emisję waluty, którą mogą dowolnie dewaluować. Możliwość arbitralnego zwiększania podaży pieniądza była istotnym elementem polityki monetarnej wszystkich dwudziestowiecznych państw. Nawet najlepsza waluta narodowa okresu powojennego, czyli marka niemiecka, straciła 71% swojej wartości, począwszy od 1 stycznia 1949 roku do końca czerwca roku 1995. W tym samym okresie dolar amerykański stracił 84% swojej wartości.
Przypis. Niemiecki wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych wynosił 31 grudnia 1948 roku 33,20, a 30 czerwca 1995 roku 112,90, co jest równoważne zakumulowanej deprecjacji waluty wynoszącej 2,7% rocznie. Amerykański wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych wynosił 31 grudnia 1948 roku 24, a 30 czerwca 1995 roku 152,5. Zakumulowana inflacja w Stanach Zjednoczonych wynosiła w tym okresie 635%. Koniec przypisu. Inflacja ta miała taki sam skutek, co podatek nałożony na wszystkich posiadaczy waluty. Jak pokażemy w dalszej części książki, zwiększanie podaży pieniądza jako metoda pozyskiwania dochodu zostanie w dużej mierze wyeliminowana przez pojawienie się cyberpieniądza. Nowe technologie pozwolą właścicielom bogactwa na ominięcie krajowych monopoli monetarnych, które emitowały pieniądz i zarządzały nim we współczesnych państwach. Kryzys kredytowy, który w latach 1997-1998 dotknął wiele państw w Azji, Rosję oraz rynki wschodzące, dowodzi, że państwowe waluty i państwowa ocena wiarygodności kredytowej to anachronizmy utrudniające sprawne funkcjonowanie globalnej gospodarki. Właśnie dlatego, że suwerenność wymaga, by wszystkie transakcje w określonej jurysdykcji były zawierane w walucie narodowej, banki centralne narażone są na popełnianie błędów oraz na ataki spekulantów, którymi nękane były kolejne jurysdykcje w okresach kryzysów deflacyjnych. W erze informacji jednostki będą posługiwały się cyberwalutami, demonstrując swoją niezależność monetarną. Państwo będzie nadal używać pras drukarskich z ery przemysłowej, ale ich znaczenie w zarządzaniu światowym bogactwem zostanie zmarginalizowane przez algorytmy matematyczne, które nie mają postaci fizycznej. W nowym tysiącleciu cyberpieniądz zarządzany przez prywatne rynki będzie wypierał pieniądz dekretowy emitowany przez państwa. Jedynie ubodzy poniosą straty w wyniku inflacji i towarzyszących jej kryzysów deflacyjnych, które są skutkiem sztucznego lewarowania i wstrzykiwania dekretowego pieniądza do gospodarki. Państwa narodowe, pozbawione możliwości ściągania podatków w wysokości, do jakiej się przyzwyczaiły, oraz zwiększania podaży pieniądza, staną się dokuczliwe nawet w krajach tradycyjnie uznawanych za cywilizowane.
Gdy ściąganie podatku dochodowego stanie się niemożliwe, powrócą starsze i bardziej arbitralne metody egzekucji. Zdesperowane państwa wprowadzą skrajną formę pobierania podatku u źródła, polegającą na ukrytym lub jawnym braniu zakładników, by zapobiec ucieczce bogactwa poza ich zasięg. Pechowcy, którzy znajdą się na celowniku służb skarbowych, będą przetrzymywani dla okupu, podobnie jak czyniono to w średniowieczu. Firmy oferujące usługi polegające na ułatwieniu jednostkom realizacji autonomii będą przedmiotem infiltracji, sabotażu i zakłóceń funkcjonowania. Arbitralnie zasądzany przepadek mienia, już powszechny w Stanach Zjednoczonych, gdzie dochodzi do niego 5000 razy w tygodniu, stanie się jeszcze częstszą praktyką. Państwa będą naruszać prawa człowieka, cenzurować swobodny przepływ informacji, sabotować użyteczne technologie i uciekać się do jeszcze bardziej perfidnych metod. Z tych samych powodów, dla których w byłym Związku Radzieckim bezskutecznie próbowano uniemożliwić dostęp do komputerów osobistych i kserokopiarek, państwa zachodnie będą dążyć do zduszenia cybergospodarki za pomocą środków totalitarnych. I to właśnie był ten rozdział zatytułowany Zemsta Narodów, a powinien być w zasadzie zatytułowany Zemsta Państw Narodowych. Natomiast wydaje mi się, że jego najważniejszą zaletą jest to, że po prostu podaje dwa najważniejsze składniki, albo trzy, za pomocą których państwa narodowe powodują, że jesteśmy kontrolowani, że nie mamy wolności osobistej, czyli przemoc w pobieraniu podatków i arbitralne ustalanie tych podatków, dwa, dodruk pieniądza, czyli okradanie obywateli, no i asymetria informacyjna, to znaczy, że jesteśmy przez nich informowani, natomiast ich w ogóle nie interesuje to, co my o nich myślimy. Także zachęcam Państwa do zapoznania się z tą książką. Jest duża, ma dużo stron, natomiast wydaje mi się bardzo ciekawa. No i tak jak powiedzieliśmy na początku, przeżywa renesans i myślę, że warto zobaczyć, co w 1997 roku napisali ludzie na temat tego, co będzie się działo teraz i jak dalej to wszystko będzie się rozwijało. Także jak na razie dziękuję serdecznie. Jeszcze do tej książki będziemy wracali. Mamy trochę zaznaczeń, także myślę, że to jest w ogóle ciekawy materiał, właśnie takie przewidywanie przyszłości i sprawdzanie, jak ludziom się to udało. Dziękuję bardzo.